Siemanko, tak jak w tytule, dzisiaj będzie poradnik na temat treningu abrollem, po polsku kółko brzucho, brzucho kółko, po angielsku brzmi o wiele lepiej, czyli abroll czy abroller. Także dzisiaj po co nim ćwiczyć, w jaki sposób, jakich błędów na pewno nie popełniać, żeby mieć cały czas zdrowy, silny brzuch, a przy okazji kręgosłup, bo to się wszystko się łączy w całość. Także pierwsze po co? Abroll jest o tyle zajebisty, że jak się nim dobrze robi technicznie ćwiczenie, on angażuje brzuch na całej długości, cały mięsień. Także buduje bardzo silny fundament i super podstawę, jeśli chodzi o siłę brzucha, a przy okazji go jeszcze trochę wrzeźbi. Jednak rzeźba jest cechą drugorzędną w tym przypadku. Jeśli chodzi o siłę, to jest potęga. Według mnie jedno z lepszych ćwiczeń na brzuch. Kolejne, jak nim ćwiczyć, już pokazuję. No dobra, <laughs> teraz już to poważnie. Według mnie najczęstszym błędem właściwie z tego, co obserwuję u ludzi, jak ćwiczą, to jest to, że wyjeżdżają często samymi ręcyma, rękoma, a nie z bioder, czyli jest pozycja wyjściowa, napięty spoko brzuch, całkiem nieźle, ale ręce wyjeżdżają tak. Że to jest najgorszy błąd, bo w tym momencie no, brzuch angażujemy minimalnie, jak nie w ogóle. Co drugie jeszcze jest, jako drugi taki błąd już właściwie się mówi kardynalny. Ważne słowo, Jezu. To jest to, że puszczają ludzie brzuch tutaj w tym miejscu, nie? Czy jak kaczka. Czyli wjeżdżamy sobie stąd, a powrót jest na ugięciu, tutaj brzucha. Teraz lędźwia dostają bardzo mocno w pysk. Wracamy z tego i tu już jest dupa, nie? Bo o to chodzi, że kręgosłup teraz się bardzo mocno męczy, a niepotrzebnie, bo cały ciężar ma pójść, cały ciężar ma przejąć teraz brzuch, także o to chodzi, żeby wjechać w tej pozycji i w takiej wrócić. Jeśli chodzi o technikę, to pierwsza będzie pozycja wyjściowa, a więc napięty mocno brzuch, tutaj, tak go wciągamy, podwijamy, jak taki tutaj ogon pod siebie. I teraz ważne, wjeżdżamy sobie stąd, z kolan i bardziej biodrami niż rękoma, czyli wychodzą biodra i wracamy brzuchem też. Biodra wyjeżdżają, biodra wracają. Teraz, jeśli chodzi o budowanie w tym momencie siły, to nie spieszyć się z tym, czy nie spiesz się z tym, człowieku, oglądaczu, rób to powoli, bo jednak to jest bardzo wymagające ćwiczenie, wymaga trochę pokory, więc na spokojnie. Wyjeżdżamy kawałek, napiętym mocno brzuchem, czuję kontrolę, wracam. Wyjeżdżam jeszcze, czuję kontrolę, wracam. Wyjeżdżam, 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 czuję kontrolę, wracam. Kładę się, czuję kontrolę i wracam. I tak powoli budujesz siłę, aż później do wstania.
I teraz budujemy sobie siłę na wyższym poziomie, czyli kółko ze stania. To już jest serio ćwiczenie pro, także też do niego podejdźcie z pokorą, ze spokojem, bo wymaga dużo skupienia. Fajnie do tego użyć sobie ściany, do nauki akurat tego rozjazdu, żeby się nie bać przewrócić. Także jak mamy ścianę, sama pozycja to wcześniej wyjściowa, tylko że ze stania. Wyjeżdżamy sobie, ściana sobie jest, ale nie dotykamy jej, jest tylko dla poczucia mentalnego spokojnego. Wracamy. Jak jest, ten ruch był w porządku, czuję, że go kontroluję, to jeszcze wychodzę, cofam się, wyjeżdżam. Tutaj jest ok, czuję, że jest spoko, wychodzę, jeszcze wyjeżdżam i wracam. Dobra, na finish uważam, że kółko warto robić, bo rzeczywiście buduje turbo brzuch. Dajcie wy znaka, jak uważacie i macie do wyboru wiele opcji, także trzeba korzystać.